Witam serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu Mazda kontra Nissan. Wrzuciłem Wam odcinek odnośnie kierownicy, że mi się dużo bardziej podoba w Maździe. No i też robiłem film, filmik o lewarku, który jest wysoki, sterczący i z długimi skokami w Nissanie, co dla mnie czyni go dziadkowozem. A wy, wy piszecie w komentarzach, że to jest projektowane po prostu pod kobiety. No możliwe, że tak jest, o tym nie pomyślałem. Po prostu Nissan w żaden sposób nie zachęca do sportowej jazdy, a wręcz jest pod tym względem denerwujący. No i dwie osoby poprosiły w komentarzu, żeby zmierzyć odległość między kierownicą a lewarkiem, że to jest też istotne. Ja o tym kompletnie nie pomyślałem, ale z ciekawości zmierzymy. To lewarek damy na luz. Mamy luz. I powiedzmy, że do środka tutaj od kierownicy, do środka lewarka dwadzieścia trzy centymetry, dwadzieścia trzy i pół powiedzmy. Natomiast najbliżej, czyli jak jest na biegu pierwszym, no wsteczny będzie bliżej, no ale podczas jazdy to jednak jedynka się liczy, a nie wsteczny. dwadzieścia. Natomiast najdalej, no to szósty. Tak i tak. dwadzieścia osiem i pół. Może dwadzieścia osiem. Okej, no to Mazda. Teraz jest na luzie. No już czuję, że ten metr, słuchajcie, idzie pod dużo większym kątem w dół, tak? W Nissanie to tak mierzyłem, a tu tak, no jest dużo niżej. No już nie pamiętam, jakie tam były wyniki. dwadzieścia trzy i pół, czy nie to samo? Nie wiem, nie pamiętam ile tam było, ale zobaczymy przy obróbce. Jedyneczka. No słuchajcie, taki duży kąt, że aż nie wiadomo jak to mierzyć. Totalnie inaczej. No ale gdzieś około dwudziestu i pół wydaje mi się wyjdzie. I szóstka.
No teraz już łatwo mierzyć. dwadzieścia siedem i pół. No nic, totalnie już nie pamiętam, ile tam było. Także... Ale mam wrażenie, że podobnie. Yy, także właśnie być może to są jakieś standardy właśnie rzeczywiście w odległości do kierownicy. No i żeby wyszło podobnie, no to zrobili dłuższy ten lewarek. Nie wiem, napiszcie w komentarzu, co uważacie. Dzięki, trzymajcie się.